W dzisiejszym odcinku Zdradziecki chowany. Wszystko polega na tym, że jeśli kogoś znajdę, to ta osoba, którą znalazłem, może wydać swojego kolegę. Osoba, która najlepiej się schowa, wygra cały odcinek. Pamiętajcie, żeby oglądać do samego końca. Zostawcie łapkę w górę, jeśli lubicie chowany, subskrybujcie kanał, no i wpisujcie kod Ewela do sklepu oraz zapraszajcie mnie do znajomych. Widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale bardzo niedawno temu nagrywaliśmy sobie złodziej versus... Jaki złodziej? Detektyw versus morderca. I dzisiaj na tym mieście zrobimy sobie zdradzieckiego chowanego, a ze mną jest piętnastu widzów. Słuchajcie, wska- wskakujcie w teleport i chowajcie się. Pamiętajcie, żeby sprawdzić, gdzie chowają się wasi kumple, bo jeśli zdradzicie go, no to wtedy będziecie mogli się schować drugi raz. Widzowie, daję ostatnie pięć sekund na schowanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i szukam. No i słuchajcie, no pamiętajcie zawsze o tym, że pierwszej osoby nie eliminujemy. Dzień dobry, byku, bardzo szybko cię znalazłem. Słuchaj, czy ty kogoś widziałeś? Czy ty chcesz nam kogoś zdradzić? Jeśli tak, pokaż. Dawaj, prowadź do kogoś. To ocalę ci życie. Dobra, no zobaczymy, czy znajdzie. No, gdzie tu chcesz? Ej, co on się tak ruszył jakoś dziwnie? Dobra, idziemy. Czy tutaj ktoś w bałwanach? Nie. Czy on by widział przez domek? Tam kto... Ej, tam kogoś było słychać. Czemu on tam nie poszedł? Dobra, byku, masz kogoś czy nie? Mamy! Dobra, ty się uciekaj chować szybko, daruję ci życie. A ty, piesku, ty za kimś szedłeś, czy, czy raczej nie? Kiwnij głową, tak czy nie? Prowadź do kogoś, mistrzu. Daję ci dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem... No co za skubaniec, tutaj? I faktycznie, piesek może gdzieś się schować, a ty, mistrzu, czy ty kogoś widziałeś? Prowadź szybko, lecimy tutaj, dobra. Tak mi się wydawało, że tam może w drzwiach ktoś był. Okej, uwaga, czy on nas do kogoś doprowadzi, czy to będzie prawdopodobnie pierwszy... Ki- Nie! Ej! Ale... Ej. Zostawcie łapkę w górę dla niego na pocieszenie. No, mistrzu, słuchaj, ty mi... Um, hmm. Co ja mam teraz z tobą zrobić? No dobra, znajdź kogoś, dawaj, szukaj kogoś, szukaj kogoś. O, tutaj, dobra, idź się schować. Dzień dobry. Słuchajcie, mam jedną osobę dopiero wyeliminowaną. I jak znajdę kogoś drugi raz, przypominam, no to będę od razu eliminować. Ej, byczku, pokaż, gdzie kogoś masz. Pokaż tylko oczywiście nie tą samą osobę, bo to by było bez sensu. No zobaczmy, tutaj, jakiego, jakiego, o, o, on chyba nie wie, on chyba nie wie, gdzie kto tutaj ktoś może być. Tutaj jest ktoś? Tu w bałwanie? Nie. Nie, byczku, nie, byczku. Czy ty będziesz drugą osobą? Wydaje mi się, że tak. Pozdrawiamy Luka. No i wreszcie, słuchajcie, mogę znowu ja szukać, bo w sumie to oni cały czas szukali za mnie. To cały czas kogoś albo oni znajdowali. Tutaj jest fajnie, szkoda, że na to poddasze się nie da wejść. Sprawdźmy może sobie tutaj za domkiem. No, pani Mikołajka, czekaj tutaj. Myślałem, że tu się da wskoczyć, to by była lepsza miejscówka. Byczku, widziałeś kogoś? Kiwnij głową, tak czy nie? Widziałeś kogoś czy nie? Nie widziałeś? No to daję ci pięć sekund na znalezienie. W razie W to może ciebie nie wyeliminuję.
Jo, co on się tak rusza w slow motion? <laughs> Co to było? Czy Mikołajka kogoś znajdzie? Tak, mamy! O, o, poczekaj, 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 stop, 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 stop. Czy oni już nie byli znalezieni czasami? W dwójkę? Kruk tutaj nam chce okłamać. Panie Kruku, proszę się przyznać, czy, czy jesteś schowany drugi raz, nie? Za przyznanie możesz się schować jeszcze raz. Dobra, dajmy mu szansę, a ty uciekaj, bo cię zaraz zabiję. <laughs> A psina był znaleziony? Psina też był <laughs> znaleziony. No dobra, słuchajcie, psina, jak kogoś wskażesz do pięciu sekund, to daruję ci życzę. Pięć, cztery... Jak ty się mogłeś schować w takim miejscu? Byku! No co ty? Tobie już nie daruję życia, no za, za taką słabą miejscówkę. No przecież to wstyd. Psina, a co ty tu robisz jeszcze? Czekasz, aż cię zabiję, tak? Uciekaj stąd, szybko, szybko, szybko. Dobra, widzowie, mamy trzy osoby zlikwidowane. Wydaje mi się, że w tym krzaku... Czy tutaj ktoś jest? Czemu tu się nie da iść dalej? Ty, ktoś tu biegnął. <laughs> Postraszmy go. W ogóle jest tutaj coś takiego, jak oglądali wcześniejszy odcinek, to mają łatwiej, bo można wejść tu i można schować się w prezentach. Czy kogoś tu mamy na tych prezentach? No oczywiście. Oglądałeś odcinek ostatni? Oglądałeś czy nie? Tam ktoś jest? No to pokaż. Pokaż gdzie. Zeskocz. Chyba się nie wyeliminuje, ale by było. No zobaczmy, gdzie on nas zabierze? Gdzie ty nas zabierzesz? Hmm. Na dachu! A jak on tam wyszedł? Ty byku, złaź tutaj, złaź z tego. Jak ty tam wszedłeś? Pokaż, jak ty tam wszedłeś. Jak ty tam wszedłeś, bo ja nie mam zielonego pojęcia. On chyba sam nie wie. Jak on tam wszedł? Czekajcie, on idzie tu, na drzwi. No nie gadaj. Byku, dobra, złaź. Jeśli kogoś widziałeś, wskaż go. Gdzie tutaj ktoś będzie? Tutaj w łazience? W kiblu? Też nie ma nikogo. O! Ten, co se tu siedzi? Ryba. Jesteś zły czy nie? Byku, jesteś zły, że cię znaleziono? Nie jesteś? No to wskaż kogoś, a ty uciekaj. Ty uciekaj, no dawaj, <laughs> dawajcie. Oni się cały czas... Dobra, dobra, ryba. Co tu się dzieje? Pan Miłek, wy się idźcie schować, bo ciebie <laughs> przez przypadek znalazłem. A ty, Miłek, chodź tu, chodź tu do rogu. Subskrybujesz kanał Rafa? Zostawiłeś łapkę w górę pod tym filmem? Przyznaj się. Tak? <laughs> A masz kod Ewela w sklepie? No to uciekaj. Nikogo nie musisz pokazywać. Zróbmy to, zróbmy, bądźmy, bądźmy dzisiaj dobrze. A wy widzowie też wpiszcie kod Ewela i oczywiście zasubskrybujcie kanał. Jak chcecie brać udział w takich odcinkach, zapraszajcie mnie do znajomych. Chodzimy tutaj, bo oczywiście wybieram osoby ze znajomych, nie z listy znajomych. Tu zobaczcie, pięćdziesiąt dwie osoby mnie zaprosiły, kilka zaproszeń akceptuję. Słuchajcie, ja mam pomysł, żeby wejść sobie tak, o, wejdźmy sobie tu i użyjmy naszych teleportów, bo tutaj jest pewien taki teleport, który prowadzi w jedno miejsce. W które miejsce, no to tak jak mówię, jak oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie. O, takie miejsce, dzień dobry. Ej, ktoś tu, kogoś tu było słychać. Tu nikogo nie ma? O, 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 proszę. Dzień dobry. Ej, byku, byku. <laughs> A to Łukasz. Pozdrawiamy Łukasza. Łukasz, byłeś znaleziony już który, o, któryś raz. Tutaj kogo mamy? Pan Ikonik. Czy ty kogoś widziałeś, byku, czy nie? Przyznaj się. Powiedz, powiedz prawdę. Widziałeś czy nie? Nie? A chcesz dostać szansę? No to dawaj. No zobaczmy, czy jemu się uda znaleźć kogoś. Tam się ktoś, tu się ktoś tutaj, ale nie będę mu podpowiadał, nie? No bo po co? Gdzie on nas zaprowadzi? No, sorry, byczku, sorry, sorry. No.
Nie płacz, nie płacz, będzie dobrze. Wejdźmy na górę. Na górę, na górę, panie Kruk. Który to już raz? Kucnij, który raz cię znalazłem? Raz, dwa, trzeci raz? No to, <laughs> sorry, jakby tam powiedział, że drugi raz, to może bym go jeszcze puścił. No ale bez, bez przesady, musimy być tutaj sprawiedliwy dla każdego. Lecimy dalej, sześć osób znalezionych. Tutaj w kibelkach, tu nie, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Ej, gdzie ci ludzie są pochowani? Musimy iść do tego zielonego domku tutaj, tak? O, o, no i się ktoś wydał. I się ktoś wydał. I co jest? Tutaj ktoś tupnął przecież. Tutaj ktoś tupnął gdzieś. On tu gdzieś tupnął na sto procent. Dobra, mamy, mamy tego parkurowca. Pan parkurowiec jest znaleziony, no któryś raz z kolei. On tupnął po dachu po prostu. Dziewięć <laughs> osób do znalezienia. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie oni mogą być, ale wiecie co? Chyba już wiem, gdzie mogą być. Oni po prostu tutaj weszli. Patrzcie się, ile tu jest ludzi. O, ha! Dobra, pan Miłek jest znaleziony drugi raz, sorry Miłciu. A tutaj mamy jakiegoś pana, pana Jokera. Panie Jokerze, czy pan kogoś widział? Czy nie? Tak czy nie? Kucnij jak tak. Jak nie, to podskocz. No dobra, no to <laughs> szukamy dalej, no jak nie chce nam pokazać, gdzie ktoś jest. Yy, lobyczku, taka fajna miejscówka. Chodź tu na dół, bardzo fajne miejsce do schowania. Czy ty już zostałeś znaleziony, czy nie? Bo już nie pamiętam. Nie? Chyba zostałeś. Chyba kłamiesz. Jak kłamiesz, to kucnij, to ci daruję życia. Jak kłamiesz, to kucnij. Nie kłamiesz? Widzowie, ja już nie pamiętam. Napiszcie w komentarzu, czy on był znaleziony. Dobra, pokaż mi kogoś. A, nie! Bo ja go znalazłem tak, wiecie, wtedy, tak przez przypadek, to on się wtedy nie liczył. No, ale ty chyba tu nikogo... Gdzie? Tam w domku? Nie, no byku, tam nikogo nie ma. Na górze też nie ma nikogo. O co mu chodzi? No byczku, no bardzo mi przykro, no ale no nie udało ci się, nie udało ci się. Tutaj za paletami ktoś musi być. No ktoś musi być w tym miejscu. Ale jednak nie ma. Tutaj, tu, w tym miejscu. A może na... Patrzcie się, oni tu będą. Też ich nie ma. Ej, no to nie mam zielonego pojęcia. No jeszcze pięć osób do znalezienia. Tylko gdzie oni będą? Ej, nie mam pojęcia. W ogóle nie znalazłem ani razu to, cie to ciejka. On budował tą mapę. On tutaj gdzieś jest. On tu znalazł sobie jakąś kampę. Ty, a tu może? Ty, jakby tu ktoś skoczył, to by był mistrzem. A tu? Zobaczmy na to. Tu się nie da wejść. Mamy dziesięć kili, czyli naprawdę pięć osób gdzieś tutaj jeszcze jest. Tylko ja nie mam zielonego pojęcia gdzie. O, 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 o. Tu się da wy... Ej, tu się... Ja bym cię, chłopie, nigdy nie znalazł. Jakbyś nie zatańczył, to wiesz, żebyś wygrał. Wiesz o tym. Pokaż mi kogoś. Dawaj, szybko musisz kogoś znaleźć, bo ja już nie mogę. Nie widzisz nikogo? No spróbuj przynajmniej. Dawaj, idę za tobą, no. Dawaj, byku. To ciek to jest twórca tej mapy, słuchajcie, także... No, patrzcie się, jak się postarał. Dobra, zobaczmy. Damy mu może chwilkę więcej czasu. No, byczku, czy ty kogoś widzisz?
Sorry, to cię, no przykro mi, no ale no nikogo ci się nie udało znaleźć. Wydaje mi się, że wiecie, że tutaj ktoś jeszcze może być. Ja jakbym się chował, to bym się schował tu. A nie, został mi jeszcze jeden domek, ja w ogóle zapomniałem o tym domku. A nie, ja tu byłem. Ja tu chyba byłem. Ale jest Mikołajka. Pani Mikołajko, pani już znaleziona została chyba, co? Tak, no przykro mi, Subi. W ogóle jakiś E osiem, przecież ty byłeś R, Subi. Halo, co się dzieje? Co to za zdrada? O nie. Wow, ej, tu się można było schować, lol. To może ktoś tak siedzi. Muszę patrzeć, gdzie to jest. Aha, jeszcze tamten domek mamy, patrzcie się. Jeszcze tu jest jeden domek. Tam musi się dać jakoś wejść. Zapomniałem o tym domku. No zobaczmy, tutaj się da wejść na sto procent. Wchodzimy. Tu ktoś musi być. Tutaj nie ma. Nie ma, nie ma. Ja nie mogę, no. Ej, a może oni faktycznie w tych krzakach tu gdzieś siedzą? A ja jestem ślepy i ich nie widzę. Czy ja tu jeszcze coś pominąłem, czy... Patrzcie się, jakby ten ziomek się nie ruszył. Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Mistrzu, gdzie widzisz kogoś? Widzisz kogoś gdzieś, czy nie? Dawaj, daję ci chwilę. Ej, ja tu przechodziłem koło tego typa ileś razy, czy... Ej, nie, nie mówcie mi tak lepiej. Nie piszcie mi w komentarzu, że jestem ślepy. No, czy Joker kogoś znajdzie? Czy Joker kogoś znajdzie? Nie? No. Poddał się, poddał się, to ja też powinienem się teraz poddać? Dobra, widzowie, tą osobę, którą teraz znajdę, to ona przegra. Pamiętajcie, ta osoba przegra, więc ta osoba, której nie znajdę, wygra. <laughs> No nie, no proste. Muszę patrzeć po tych krajach. Czy my tu mamy oszusta? Dobra, Rybcia, Rybcia, gdzie ty byłeś? Bo podobno ryba trochę oszukuje. Ryba, pokaż, gdzie byłeś. No ale wej-, wejdź tam, wejdź tam, ja chcę zobaczyć, gdzie ty byłeś, no. Dobra, co ty robisz? Byku, gdzie ty byłeś? Ej, on sam nie wie. Co? Ja... Jak ty tu przyszedłeś? Przecież tu się... I widzowie, patrzcie się, tu jest bariera. Tu jest bariera, widzicie? Patrzcie się, jak wskoczymy. No ryba, jesteś trochę oszust. Jesteś trochę oszust. Zobaczmy, kto to. Ersta ryba. Sie... Brawo, ale słuchajcie, za to to jest też wygrany, to jest też wygrany, za tą kryjówkę, bo to, by, to była kryjówka dwieście I Q, przeszedł przez barierę. A zapraszam tutaj ostatnią osobę, która nie została znaleziona, zapraszam do fontanny i zobaczymy, gdzie koleżka nam się chował. Dobra, jest, jest, jest i słuchajcie, top jeden, gdzie się chował top jeden? Byku, gdzie ty byłeś? No wejdź w to miejsce, w którym byłeś, no. Gdzie ty byłeś? No przecież ja tu byłem chyba dziesięć razy. Za łóżkiem? Stań tak, jak stałeś wtedy. Ej, no przecież ja tu byłem. Kto to jest? Tibro. Słuchajcie, dzisiaj mamy dwóch wygranych, jest to Tibro i Ersta Ryba. Ich kanały znajdziecie w opisie, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na te filmy. No i pamiętajcie o moim kodzie Ewela w sklepie. Trzymajcie się, na razie, piona.